Od kilku miesięcy trwa publiczna batalia między Izabelą Olchowicz-Marcinkiewicz a Kazimierzem Marcinkiewiczem. Ich małżeństwo oficjalnie zakończyło się w październiku, ale festiwal wzajemnego obrzucania się błotem w mediach trwa do dziś. Isabel nazywa Kazię alimenciarzem i zarzuca mu ukrywanie dochodów. Z kolei były premier nazywa byłą żonę stalkerką. Niedawno poetka z Brwinowa udzieliła wywiadu Pudelkowi, w którym odniosła się do zarzutów pod swoim adresem i wyjaśniła, co najbardziej frustruje ją w obecnej sytuacji. Olchowicz-Marcinkiewicz nie może darować Kazowi między innymi tego, że ten żyje dostatnio, podczas gdy ona pożycza pieniądze od znajomych i bierze chwilówki. Tryb życia, jaki prowadzi, jego liczne wyjazdy, to czym jeździ. Człowieka, który zarabia normalną krajową, nie stać na posiadanie samochodu BMW czy na wyjazdy, na trenera personalnego itp. A ze zdjęć na Instagramie można to zaobserwować. Pokazuje swoje życie prywatne, dając fotki z różnych miejsc, z basenu, z restauracji. Mnie nie stać na takie wypady i takie wizyty, stwierdziła gorzko. Nie wiadomo, czy Kazimierz obejrzał ostatni wywiad Isabel, ale jeśli tak, to jego najnowszy post na Instagramie można uznać za psztyczek w nos Izabeli. Kaz pochwalił się bowiem weekendem w ulubionym miejscu bogaczy, Dubaju. Na zdjęciu były premier pozuje zadowolony na tle Zatoki Perskiej. A jak weekend, to oczywiście w Dubaj. Morze, plaża i słońce. Oczywiście aktywnie, bo bieganie po plaży to jest frajda, chwali się Marcinkiewicz. Myślicie, że zrobił to